Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w 24 odcinku Zagrałem grę tutaj Mount & Blade Warband na modzie Warsword Conquest. Kontynuujemy 24 odcinek i cóż, troszeczkę zmieniam moje plany. <laughs> Troszeczkę zmieniam moje plany, jeżeli chodzi o ataki na krasnoludy. Z tego powodu, że już wam się tłumaczę, Otóż, ostatnio jak pamiętacie, filmik nagle się urwał, no bo była zbagowana bitwa. Wajserr się troszeczkę zdenerwował i postanowiłem zrobić tak, że moja klawiatura nie ucierpiała. Czekajcie. Że moja klawiatura nie ucierpiała, no to postanowiłem jak najszybciej wyjść z gry, wziąć mojego kałacha i troszeczkę postrzelać w jabłka. Żeby się wyżyć, tak. Więc wyszedłem z gry. No i dobra, dzięki temu mam całą armię. No i troszeczkę zmieniam swoje plany, <laughs> mianowicie to przeklęte miejsce, ten cały zameczek zostawiam krasnoludzki, bo jest on tak cholernie zbugowany. Ja teraz przed odcinkiem jeszcze raz rozegrałem swoją bitwę i tym razem posuwałem te malutkie jednostki. Myślałem, że to będzie tych wina malutkich jednostek, które mam w oddziale. Myślałem, że to one mi blokują wejście na całą tą wieżę oblężniczą. Co się okazało? Nie. Dalej moje jednostki były zblokowane, zbagowane i dalej były wyżywane w pień tak zwany. Więc bardzo mi się to miejsce nie podoba i chyba raczej na razie nie będę chciał walczyć o to miejsce. Ale tak, w tym odcinku będziemy walczyć o mój jeden z pierwszych moich zamków, czyli Karak Ike Peaks. Ten zamek będę chciał zająć, tutaj prawdopodobnie jest niewielki garnizon, chyba że krasnoludzi coś tutaj robili i troszeczkę go zwiększyli. No ten zamek na pewno nie jest zbugowany, bo już raz o niego walczyliśmy, więc tutaj będzie wszystko w porządku. I tak, zajmę ten zamek i ewentualnie będę chciał mieć jakiś pokój z krasnoludami. No w poprzednim odcinku nie chcieli ze mną mieć pokój, ale ja jednak nie chciałem mieć, bo chciałem to zająć i jeszcze mój pierwszy zamek. Ale troszeczkę pójdę na ugodę w takim razie, skoro ten zamek jest tak zbagowany, no to fuck it i wezmę, zaatakuję ten zamek i być może pójdę na ugodę z krasnoludami i wezmę z nimi na jakiś czas pokój. Takie są plany. Chociaż jestem ciekawy, jak oni to miejsce zajęli, bo to miejsce wcześniej należało do goblinów, tak? Jak dobrze pamiętamy. Jak oni to zajęli, nie mam pojęcia. Oni musieli chyba całą swoją armię stracić, albo oni się po prostu nie zbagowali, nie mam pojęcia. Ale tak, mamy kampanię wojenną, więc ja tutaj wraz z moimi jednostkami już będę pomalutku ruszał. 3-8, czy ja chcę z nim walczyć? Tak troszeczkę nie bardzo, troszeczkę nie bardzo. Szkoda mi szczerze mówiąc na nich czasu. Od razu pójdziemy i tak o, jak już zajmę nasz zamek, no to zostawię tam jakiś garnizon, nie będę całego swojego oddziału zostawiał na garnizon, dziś tak myślę, że z połowę mojego oddziału zostawię. No i kolejna wojna już, jak już będę miał pokój z krasnoludami, no to myślę, że już będziemy walczyć, o wow. Myślę, że już będziemy walczyć o tą wyspę, czyli wojna z piratami. Wojna z piratami o miejsce dość bogate w złoża finansowe, jeżeli tak mogę to nazwać, ponieważ jest to miasto, które jest właśnie na wyspie, ma całą masę portów, no i stąd pewnie też będę duże podatki zyskiwał, więc na pewno to miasto dla siebie wezmę.
Więc jak najszybciej chcę mieć wojnę z piratami. Z racji tego, że oni chyba teraz z kimś się biją, no to byłby całkiem ładny cios w plecy, muszę powiedzieć. O mój Boże, jeszcze jednostki goblinów, shit! Pełno was tu jest. No, z jakimiś goblinkami, niewielkim oddziałem mogę powalczyć na rozgrzewkę. No nie mówię, że nie. Tylko nie są tak szybcy. O mój Boże, wow. Okej. To może być jedna z większych bitek, ale szczerze mówiąc nie chcę jeszcze walczyć z nimi. Nie chcę teraz swoich, nie chcę też strat mieć jakichś zbytnio wielkich z tego powodu, że no chcę z całym impetem zaatakować ten mój zamek i odbić. O nie, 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 a tylko mi spróbujcie mego zaatakować, to zginiecie. To zginiecie. Tylko mi go spróbujcie zaatakować. Dobra, idziemy, idziemy. Idziemy, panowie. Czemu wy uciekacie do zamku? God damn it, naprawdę? Shit, co ja mam z tą moją armią? Nie wierzę. Prawda, uciekają do tego fortu bardziej bronionego, ale jednak... Fakt faktem, kuszą los i chcą chyba mi tutaj zaatakować. Nie, raczej nie. Co, jeden na jeden, gościu? Aha, jeden na jeden to ucieka od razu. Skurczysyn jeden. Widzę, że już jest jeden z moich lordów pokonanych. Felix. No cóż. Czemu wy panowie nie idziecie ze mną? God damn it. Dobra, trudno. Okej, no to idę pod ten zameczek i być może moi dojdą. Jak już mówiłem, będę dążył do wojny właśnie z... O, świetnie. Dobra, idziemy mają pomóc. O, większa bitka się szykuje. Dobra. Ile was tutaj jest? Uuu, bitwa bardzo wyrównana. To mi się podoba. No to panowie, panie, mamy epicki w takim razie, epicką bitkę. Dobra, oczywiście będziemy szarżować, tylko tutaj przystopujemy, znajdziemy sobie odpowiednią... Uuu, teren płaski. No to tutaj widzę, że moja kawaleria będzie mogła się ładnie wykazać. Bardzo mi się to podoba. Dobra. Gdzie jest w takim razie wróg? No wróg tutaj na pewno będzie miał przewagę, jeżeli chodzi o zmasowany ogień przeciwko mnie, no bo jak wiemy, krasnoludy górują, jeżeli chodzi o muszkiety i nie tylko. Dobra, no widzę, że nie ma prawie wcale kawalerii, więc ja tutaj zaraz szybką szarżę przeprowadzę, zważywszy na to w ogóle, że mamy teren płaski, więc jak się dobrze tutaj moje rozpędzą, to jak ich sieknę, to nie będzie zmiłuj się. I również ten odcinek prawdopodobnie widzicie w... Tak, w czwartek nagrałem ten film, więc jutro blisko mam testy egzaminacyjne cepowskie, czyli uprawnienia jako elektryk. Jeżeli zdam ludziska, to się tak, tak nawalę, że to będzie coś epickiego, tak się nawalę. O mój Boże, przez cały miesiąc musiałem zostawać w szkole do 16 godziny, a w domu byłem dopiero o 17, bo ja mieszkam na takim zadupiu, że muszę dojeżdżać do szkoły.
Więc no ludziska, w końcu nie będę musiał zostawać do 16 w szkole i będę o 17 wracał do domu, jeżeli zdam te egzaminy, więc jeżeli się uda, będzie moje zwycięstwo, będzie GG, będzie tak piękne zwycięstwo jak teraz moja piękna szarża na szeregi wroga, że no tak się nawalę, że prawdopodobnie przez weekend nie będzie filmu, nie no, na pewno jakiś będzie, ale mogą być skacowane, o mój Boże, ale oberwałem. Mogą być skacowane, więc z góry za to już przepraszam. Dobra, piękna szarża wroga, świetnie panowie, świetnie, atakujemy, ale wielka bitwa. Uwielbiam takie wielkie bitki. A, za wcześnie. Bitch. Bijacz. No. Więc no, trzeba zdać, bo nie po to tyle szmalów wydałem na te uprawnienia, żeby ich teraz nie zdać, prawda, ludziska? No właśnie, dokładnie. Co prawda, jeszcze nawet w zeszyt nie zaglądałem. Ale to jest taki szczegół, tak? To jest taki szczegół. <laughs> No cóż. Brak czasu. <laughs> Brak czasu mego. No może nie czasu, lenistwo. O, to jest lepsze tłumaczenie. Kurde, ale nie no, patrzcie, tutaj mamy całkiem spore straty. Mam nadzieję, że to nie są moje jednostki, te znaczy z czerwonymi napisami, tylko z moich sojuszników. No, ale muszę powiedzieć, że krasnoludy jako przeciwnik to jest naprawdę trudny wróg, bardzo trudny wróg. Ciężko się z nimi walczy. Tu proszę bardzo, jak widzicie, mamy drzewa dwustuletnie, grube jak nie wiem. I doszło wsparcie ze strony wroga, okej, czyli ich jakoś rozgrom... Nie wiem, może, o, zabijamy, to będzie lepsze słowo. To będzie lepsze słowo. Już 7 minut nagrywamy Mount & Blade'a, wow. Czas leci jak nie wiem. Ogólnie jeżeli chodzi o nagrywanie odcinków z Mount & Blade'a, to mi tak szybko czas leci, jeżeli nagrywam tą grę. Nie wiem, dlaczego tak mam. Z innymi grami tak nie jest, ale z Mount & Blade'em naprawdę muszę powiedzieć, że strasznie szybko czas zasuwa. <laughs> Okej. Pięknie padają wrogowie z mego ciosu. Kolejny. A całkiem ładna tutaj jest fabryka Expa, jeżeli tak się mogę wyrazić. Okej, o wow, ale muszę powiedzieć, że krasnoludy poradziły sobie z moją kawalerią wyśmienicie. Oni tutaj widzę, że nie mają żadnych włóczników, ale jednak krasnoludzie to są jedni chyba z najlepszych jednostek, jeżeli chodzi o pancerz. Są tak cholernie mocno uzbrojeni, mają tak dobrą obronę, że to jest jakaś masakra. Prawda, no mój miecz daje sobie z nimi radę, ale żebym miał ten mój poprzedni miecz, no to na pewno ze 2-3 ciosy, jak nie lepiej, <clears throat> trzeba by było na takiego delikwenta zużyć. Na pewno. No i tutaj oni całkiem ładnie zabijają moje jednostki chaosu, goddammit! Jak to jest możliwe, ja się pytam. A chaos niby najsilniejszy, nie? Jednak wydaje mi się, że krasnoludy są silniejszymi jednostkami. Mam takie wrażenie. Zobaczcie w ogóle moje straty. Wow.
Prawda, cały czas ich pokonujemy, ale bitwa jest wyrównana i to mi się podoba, bo za to dostanę sporo renomy, będę bardziej szanowany w królestwie jako król. No i przede wszystkim dużo doświadczenia, tak? I być może jakieś fajne fanty z bitwy będą, więc ja je przy okazji sprzedam. No i strzelają z tych muszkietów. Strzelają jak nie wiem. No widzę, że mają chłopkę nawet. Porwali ją i teraz walczy przeciwko nam. No w sumie nie, bo to nie jest nasza jednostka. Jest to ludzka jednostka, ale fakt faktem porwali ją. I wzięli swoje szeregi. Pewnie ją zgwałcili przy okazji. To jest bardzo możliwe. <laughs> Bęk. Świetnie. Świetnie, świetnie. Bęk. God damn it. Jezus Maria. Te muszkiety są tragiczne. Ja się ich tak boję, bo one tak szybko strzelają, są tak szybko strzelne. Że to jest jakaś masakra, naprawdę. O shit. Wow! Okej, przepraszam, dobra. Szanuję jednostki krasnoludów jeszcze bardziej niż wcześniej. Za jednym ciosem mi rozwalił metalową tarczę. Co prawda był to dźwięk drewnianej tarczy, nie wiem dlaczego tak się stało. No dobra, doszły moje doborowe jednostki, czyli wcześniej to były jednostki po prostu moich sojuszników padały. Okej, dobrze wiedzieć. Critical shot! God damn it, naprawdę musiał... Naprawdę? Nawet nie założyłem, skąd ten pocisk skąd leciał. Chyba któryś z tych mnie zabił. Mówię, te muszkiety są tak niebezpieczne. 40 punktów damage'a weszło. No, teraz już respektuję jednostki krasnoludów. <laughs> Okej, ale wygraliśmy bitwę. To się liczy. No, bitwa wygrana, tylko teraz zobaczmy, jakie mamy straty, bo jeżeli mamy dość spore straty, no to uderzenie z całym impetem nie będzie właśnie na moją starą prowincję. O mój Boże, straty są wielkie. Wow. 44 mi zabili. O, już o moich to nie mówię. 51 jeszcze zostało, dobra. Nie, nie szarżujemy. Teraz nie szarżujemy, wejdziemy sobie na to wzgórze, bo jednak widzę, że szarża nie jest najlepszym pomysłem, a też widzę, że kawalerii mam bardzo mało. O, moje pajączki jeszcze goblińskie. Tak, to jeszcze było z poprzedniego odcinka, raczej przed poprzednim odcinkiem, kiedy walczyłem jeszcze z goblinami. Pojmałem troszeczkę jednostek i zaciągnąłem do swojej armii, żeby właśnie mnie teraz wspierali w ciężkich chwilach. Dobra, sprawdźmy, gdzie jest wróg. Wróg jest tam. Możemy ich okrążyć. Jak najbardziej. Mianowicie ustosunkować się tutaj na tym wzgórku. Nie, tylko że oni już szyją do mnie. Skubańce już do mnie szyją i oni nie, oni mają lepszą pozycję. Dobra, panowie! Za mną, follow me! To się ustatkujemy tutaj. Tutaj się ładnie ustatkujemy. Będzie piknie, będzie piknie.
Okej, gdzie jest wróg? Dobrze, wróg jest tutaj, troszeczkę drzewa zasłaniałem. Ja może lepiej wezmę tarczę, bo jednak te muszkiety są wręcz zabójcze. Dobra, nie do nas strzelałem, okej. Podejdźmy bliżej. Nie możemy tak stać bezczynnie. Oczywiście jeszcze będę szarżował. Zszarżuję dopiero wtedy moją kawalerią, kiedy piechota już będzie dostatecznie blisko wroga właśnie. Wrogiego oddziału. No bo to już w sumie armią nie można nazwać. Zostało 50 ludzi. Ponad 50, więc to już jest taki niewielki oddział. Okej. Troszeczkę slalomem będę biegał, żeby nie oberwać. No i dobra, panowie, wbijajcie się. Wbijajcie się, może ja tak nie będę jako pierwsza jednostka wbiegał, bo jednak mam dość mało życia i nie chcę znowu zginąć. Dobrze. Teraz. Bęk! Świetnie. 230 expa. O mój Boże, te jednostki. Okej, no i zwiększył mi się profit, jeżeli chodzi o broń dwuręczną. Boże, jednoręczną. Goddammit, dwuręczną. Co mi się ubzdurało z tymi broniami dwuręcznymi? To ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Dobra. Okej. No mamy już 13 minutę. No ten odcinek może być troszeczkę dłuższy. Bo patrzcie, 13 minuta, a my jeszcze na... O, przeżył mój cios z mojego epickiego mieczu. 13 minuta, my jeszcze nawet w zamku, nie jesteśmy nawet jeszcze pod murami mojego starego zamku. Bardzo mi jest smutno z tego powodu. Okej, dobra, teraz wygraliśmy. No dobrze, dobrze. Bardzo mi się to podoba. Okej, 9 mi zabili? Wow, to jest tragedia jakaś. Przyzywasz mnie od psa, więc będziesz moim niewolnikiem, będę cię gwałcił. Czy ja chcę mieć ludzi jako jednostki w mojej armii? Chyba nie. Wow, patrzcie ile. Wow. Okej, no ale za to mogę wziąć tych gorszych wywalę, a wezmę te lepsze jednostki. Szkupię, że tutaj nie widać ceny właśnie tych jednostek, ile są one warte. Ale to jest chyba jedna ze słabszych jednostek, więc w zamian za nich wezmę na pewno was. No i was. Okej, dobra. No, przedmioty takie nie za ciekawe, ale jednak wezmę je. Czemu by nie? Czemu by nie? Dobra. God damn it za... Wow, no świetnie, Wajserr, że wziąłeś te przedmioty. Dobra, wiecie co, ja chyba z tym już nie chcę jednak walczyć. Z prostych przyczyn, takich jak, o mój Boże, takich jak moi wbiegałem na armię goblinów. Czemu to nie? Może są oni puści, cholera ich wie.
Wow, to mi nie wyszło, to mi nie wyszło. Chciałem wziąć te przedmioty i dziwnym cudem nie wziąłem. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem. Zapomniałem nagle. Ale to już cały Wajserr. Dobra, musimy iść po ten zamek, musimy przeprowadzić zwiady, zobaczyć, ile tutaj jest jednostek wroga i przede wszystkim jakie tutaj jednostki się znajdują, prawda? I zbugowały mi się jakieś jednostki. Nie wiem, czy to mi, czy jakiemuś mojemu oddziałowi. Ale się zbugowały. Witam z powrotem, witam, witam. Przyszedł nasz kolega z informacji do roszczenia się. 130 jednostek plus 23 więźniów. O, mają troszeczkę kuszników, 13. No okej, dobra, tutaj widzę, że jakoś nie ma... Nie ma tutaj silnych jednostek wystawionych, więc możemy spokojnie to zaatakować. I co, atakuję sam? Poczekamy jeszcze, poczekamy troszeczkę do jutrzejszego dnia. Chcę, żeby tutaj jakiś mój przynajmniej jeden się dołączył, z tego powodu, że no po prostu nie chcę sam mieć dużych strat. A nie wiem, co ci moi robią, czy oni zostali pokonani, czy co? O, idzie, dobra, świetnie. Okej, no to teraz możemy walczyć. Teraz możemy lecieć. Tak, lecimy, lecimy. Dobrze, na szczęście tutaj mamy drabiny, więc od razu lecimy, nie musimy czekać tak jak to jest w przypadku wieży oblężniczej. Prawda, jak widzicie, już tutaj wróg szykuje na nas. O mój Boże, zmasowany ostrzał i moja tarcza się ledwo trzyma. Wow! Okej. Wie co, to jest chyba najwyższy czas, żebym sobie kupił lepszą tarczę, bo ta moja tarcza jednak się troszeczkę. Ja już nie mam osłony w ogóle. Świetnie, wręcz. <laughs> Dobra, panowie, wbijajcie na górę. Ja przodem nie będę się pchał, bo pewnie zaraz ginę. Dopiero teraz idę. Widzę, że tutaj też sporo jednostek mojego sojusznika i mój sojusznik widzę, że ma nie byle jakie te jednostki, wow. Ma już diabełka. No panowie, o mój Boże, ja tutaj widzę po kolorach zdań, że tutaj troszeczkę jesteśmy stratni. <laughs> Nie wiem, czy mam się z tego powodu cieszyć, czy płakać. Chyba raczej ta druga opcja. Jak tak dalej pójdzie, to ja strasznie dużo jednostek potracę i nie będę tutaj nawet zostawiał mojego garnizonu. Chociaż nie, zostawię garnizon i poza odcinkiem zupełnie sobie jednostki i się przygotuję już na walkę z piratami. Tak, ja im tak wjadę w plecy. To będzie epickie. O mój Boże, jak ja tu obrywam. Shit! Shit! Panowie, proszę mnie tutaj zasłonić swoimi ciałami. O mój Boże, się dobrze nie zapowiada. Jeszcze w ogóle to zaraz padnę. Wow. O mój Boże. Co tu się dzieje? Mój troll nie żyje. Raczej ogr. Holy shit.
Dawaj, o mój, bo ja tu zaraz padnę, fuck. Nie mam tarczy, nie mam nic, jestem biedny. Proszę mnie wpuścić, god damn it. What the fuck, what? No i zajebista walka, ja pizgam to, no. Nie no, krasnoludy są trudnym przeciwnikiem, w chuj trudnym. Oj, przepraszam, miałem nie przeklinać, wiem o tym. Ale poniosłem, bo już mnie tak te krasnoludy denerwują, że ja pizgam, naprawdę. Denerwuje mnie te nockę, jeszcze jakie straty mi robią, ja pieprzę i znowu to przegramy. No nie wierzę w tą grę, no nie wierzę w tą grę. Co ja tu mam robić? Patrzcie, UFO poleciało. Co tu się dzieje? Tarcza wystrzeliła. Moi tu giną znowu. Jezus Maria, oni się znowu poblokowali na tych drabinach. O co chodzi ci, gro? Naprawdę nie mam pojęcia, co tu się odpieprza. Jak wy się tu blokujecie? Ja się nie dziwię, jak tutaj wszyscy biegną do tej jednej drabinki małej pipidówy jednej, no. No co ja mam robić w tej sytuacji? No i patrzcie znowu, jakie straty horrendalne. No ja pizgam to. O mój Boże, ta gra mnie czasami tak frustruje, a raczej ta modyfikacja, że to jest jakaś masakra. Ale ja widzę, że to się dzieje tylko w przypadku walki z krasnoludami. To nie chodzi o to, że jest to zamek krasnoludzki, bo ten zamek wcześniej należał do goblinów i kiedy był pod opieką goblinów, bo odbiły gobliny ten zamek z rąk krasnoludów, to bezproblemowo poszło oblężenie. A teraz to ja nie wiem, co to... Nie wiem, co się dzieje. To jest jakiś pogrom. No naprawdę brak mi słów. Nie wiem, czy te krasnoludy mają tostery w dupach i robią sobie tosty i mają plus 10 do siły, czy... No nie wiem, no brak mi słów w tej sytuacji. No patrzcie, co za pogrom się dzieje. Poblokowali się jak... Nie wiem, kolejka po słodycze za komuny. No ja nie wiem, co to ma być, naprawdę, nie mam pojęcia. Nie wiem. Chciałbym wiedzieć, co tu się odpieprza w tym momencie, ale... No, mój mózg nie jest w stanie posiąść tego. No patrzcie, no... No to jest jakaś parodia, no i znowu to zdupimy. Ja pizgam. Nie, to ja widzę, że to jest krasnoludami, to ja wcale chyba nie będę walczył. <coughs> Jedynie jako tako to jeszcze sobie dajemy radę w walce na otwartym terenie z krasnoludami, ale to też nie bardzo, bo wcześniej widzieliście, jakie my straty oberwaliśmy. Ja pizgam! Patrzcie, już w ogóle jednostek moich nie ma prawie. Nie wiem, co tu się odwala. Patrzcie, idzie sobie tutaj swobodnie, a co się będzie?
Nie wiem, naprawdę. Nie wiem, co mam o tym sądzić, to jest dość smutne, jeżeli mam być szczerym. Nie, to tu trzeba zastosować jedną taktykę. Nie dopuścić krasnoludów, żeby mi zajęły moje zamki, bo jak już zajmą moje zamki, to jak widzicie, no nie odbiję tego za żadną cholerę. I po prostu nie atakować ich na razie, no bo nie wiem. Może jednostki krasnoludzkie są idealną kontrą na jednostki chaosu, czy co? Naprawdę nie mam pojęcia. Ale jak widzicie, no odpieprza się tutaj niezły cyrk. Prawda. Wow, to jest <laughs> kolejne oblężenie z dupy i jeszcze stracę jednostki. Wow. Nie, to tutaj widzę, że nie ma sensu. Z krasnoludami chyba będę chciał jakiś pokój mieć, żeby z nimi nie walczyć. Jeżeli mnie będą atakować, to ja będę się starał nie dopuścić ich do tego, żeby mi zajęli zamki. No bo jak tak się stanie, no to widzicie, no znowu nie będę mógł zająć tego. Już moje ostatnie jednostki giną właśnie. Pogrom, szalony pogrom jakiś, naprawdę. Ale w pieprz dostaliśmy. Wow. W ogóle nie wiem, czy co, grzybów szukają w tym śniegu? Czy jaja sobie odmrażają? No nie mam pojęcia, ale czemu wy stoicie tu, panowie, i się kręcicie? Nie wiem, w pici polo się bawicie? Patrzcie, no ten jeden zabił mi. Ja pierdzielę, co ty, kolego, robisz? Co ty, truskawek szukasz w tym śniegu? No nie wiem, naprawdę nie wiem, no brak mi słów do tego. No w pieprz dostałem taki, że jeszcze mnie, no do niewoli mnie zabrali! No zabrali mnie do niewoli, no. Ja pieprzę to. No zajebiście po prostu. Nie wiem, parodia jakaś. Nie wiem, ludziska, nie wiem. Ja pierdzielę, jeszcze mi miasto atakują, co tu się dzieje? Naprawdę, nie mam ochoty już grać tę modyfikację, mnie tak denerwuje ona. No i dalej mnie trzymają i zaraz mi zajmą mój... Jezus, jak oni mi miasto zajmą, to ja po prostu poddaję się i nie wiem. No ile jeszcze? No przecież tu zaraz moje miasto zajmą. Jeszcze Bloodhorn, no co, czy was pogięło? No ja nie wiem, co ja mam tu robić. Co tu się... O mój Boże, co? Tyle no straciłem. Nie wiem. Ja w tym momencie kończę odcinek, bo to widzę, że...
Że tutaj no nawet Zeus by mi nie pomógł. Nawet Zeus by mi nie pomógł. Nawet sam Bezis z Gothica by mi nie pomógł w tej sytuacji. Nie ma opcji, nie ma. Nie wiem, nie wiem. Ja w tym momencie dziękuję. Ja pierdzielę, tyle NPC-ów stracić, tyle jednostek stracić. No normalnie odbyt to mi tak ściska, że zaraz mnie tutaj rozerwie na tym krześle. Nie wiem, ja tutaj podziękuję za oglądanie. O, cóż, jak oni mi tam miasto zajmą, to ja się poddaję się, naprawdę. Tutaj non-stop jednostki się bugują w oblężeniach. Non-stop. No nie wiem, no jak tak dalej pójdzie, no to chyba będziemy zmuszeni ludziska zmienić modyfikację, no bo jakieś głosowanie znowu zrobić, bo to widzę, że to jest tragedia jedna wielka. Oczywiście, no ja się tak szybko... Wow, i patrzcie, jak sobie garnizon uzupełnili. Ja pizgam to, no nie wiem, czy oni... Nie wiem... Czy oni jajka strusie sobie rozbijają na czole i... Nie wiem, wcierają je sobie w dupę i mają więcej białka i są przez to silniejsi. No nie wiem, co to ma być. Nie wiem, no będę to teraz całą noc przeżywał. No całą noc będę przeżywał to. Ja normalnie kończę odcinek. Ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy nazbieram tą całą armię. Zanim to nazbieram, pewnie potrwa całe wieki to. A jak stracę miasto, to padnę na twarz i nie wstanę. Naprawdę. Nie wstanę. Dobra, dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.